Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym update'cie, który niedługo wchodzi do Jailbreaka i będzie to live event, drugi live event w Robloxie w Jailbreaku. Jeżeli dobrze kojarzycie, live event był już w Jailbreaku, było to z wybuchem wulkanu, w ogóle wam pokażę. Pojedziemy sobie do wulkanu, pokażę wam, na czym polegał pierwszy live event, z którego był live. Live w ogóle był prowadzony razem z Fireoutem. No i ogólnie, widzowie, jeżeli chcecie więcej takich ciekawostek, co może być w kolejnych update'ach, co może się wydarzyć, to nie zapomnijcie zostawić tutaj subskrypcji, lajkacza i dzwoneczka. I pamiętajcie, każdy jeden like to jeden uśmiechnięty Mendi więcej. Więc normalnie może zostawić lajkacza, to zobaczymy, ile zostawicie. Zobaczymy, czy pobijecie rekordy lajków. A teraz lecimy sobie do wulkanu, powiem wam, jaki był pierwszy live event. Jeżeli ktoś oglądał, to w sumie wie. Jeżeli ktoś nie oglądał, to może w opisie dam link do tego live'a, w którym był ten live event. Więc w opisie możecie później sobie zaglądnąć, zobaczyć, jeżeli znajdę. Jeżeli znajdę, to będzie, dobra. W ogóle live event był z okazji osiągnięcia chyba 1 miliona osób, albo już miliarda? Chyba 1 miliarda osób, które weszły, miliarda, to było 1 miliarda osób, które weszły na gierkę i event polegał na tym, że wybuchał wulkan, od razu wulkan się też przy okazji wtedy zmienił. Musiałbym podjechać do wulkanu. O, wybuchał wtedy wulkan, teraz już zupełnie inaczej wygląda. Wtedy też wyglądał bardziej jak taki komin, <laughs> teraz jest już taki bardziej rozwalony. Teraz nadal wybucha, no bo już teraz jak się do niego wskoczy, więc jeżeli chcielibyście wiedzieć, to jak się wskoczy, to wybucha. I wtedy on cały wybuchł i co się stało z miastem? Wtedy na tym live evencie, gdy wulkan wybuchł, miasto zapadło się pod ziemię. Całe miasto w tym momencie zapadało się pod ziemię. Było normalnie to widać, jak wulkan tam wybucha. Cała chmura wulkanu szła na miasto i miasto się zapadło pod ziemię. Gdy wulkan przestał wybuchać, miasto się podniosło i jest nowe miasto. To jest nowe miasto, które powstało. Wcześniej było inne. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak jest inne, to możecie zaglądnąć do odcinka jakiegoś mojego bardzo starego, ponad roku, i wtedy zobaczycie, jak kiedyś wyglądało miasto. Ogólnie no teraz wygląda tak, wyglądało inaczej. Chyba tylko budynek jubilera i budynek banku został na miejscu. Reszta zapadła się pod ziemię i się wysunęła. No dobra, no to, ale w sumie Asimo z Bacem planują kolejny live event. Live event związany prawdopodobnie z Time Machine'ą albo jeszcze jednym elementem. Ludzie rozważają nad dwiema rzeczami. Na początku wam pokażę pierwsze rozważanie przez ludzi, także rozważanie prawdopodobne przeze mnie. Nie wiem, jak to będzie, już wam pokazuję, jak sprawdzamy, co ja podejrzewam. Co ja podejrzewam, potrzebujemy iść po samolot.
Podejrzewam to, że Asimo umieścił specjalnie maszynę czasu pod mapą, żeby i powoli ludziom doinformować, że event się zaczyna. Tak. Mamy tu. Jazda. Dobra. Ludzie specjalnie zostali poinformowani, że event się zaczyna przez Asimo. Dlatego wręcz właśnie maszyna czasu, nie wiem, czy ona nadal jest, powinna nadal być. Możliwe, że to była na czas bloksy, zobaczymy. Jeżeli jest nadal, to jednak wiemy, o co tu chodziło. Że jednak to możliwe, że to będzie event. Event do live eventu, w którym, jak podejrzewam, możecie też pisać swoje domysły. Ja podejrzewam, że event będzie połączony z dwóch rzeczy, które wam zaraz powiem. Że ta maszyna wyjdzie na zewnątrz i będziemy musieli przez nią uciekać. Będziemy musieli przez nią uciekać i będziemy musieli ratować jailbreaka. Ale w jaki sposób ratować jailbreaka? Będziemy musieli go ratować z przeszłości. I prawdopodobnie będzie kilka rzeczy, które trzeba będzie pamiętać i wykonać. Okej. Udało się dostać na dół. Jak najszybciej teraz niżej. Dobra, jak możecie zauważyć, tu jest time maszynka. Time maszynka, która prawdopodobnie wyjdzie. Wyjdzie w pewnym momencie. A ja podejrzewam, że w jakim momencie wyjdzie, już wam zaraz powiem. Jest tutaj maszynka czasu. Ok, jak możecie zobaczyć, jest tam, tak? Ja podejrzewam jedną bardzo ważną rzecz. I wy też możecie pisać, czy wy też to podejrzewacie. Jesteśmy sobie w bazie wojskowej. Jesteśmy sobie w bazie wojskowej i sobie tak myślałem, bo jeden z youtuberów, czyli Craig Craft, cały czas nie wiadomo skąd ma, znaczy dowiedziałem się, skąd ma info, bo było mówione, że będzie live event w kwietniu, tak? Że będzie live event, czyli to już wiemy. Cały czas mówi o jakimś wybuchu rakiety. I właśnie podejrzewam, że jednak może mieć rację pod innym względem. No, względem tego też, że ma duży kontakt z Asimo. Podejrzewam, że ta oto Fredka może mieć z tym powiązanie. Nie no, żartuję. <laughs> Ona zawsze jest fajna. Podejrzewam, że tutaj, tu baza wojskowa, nie wiem, podejrzewam taki scenariusz, że ta rakieta wleci, będzie chciała zniszczyć miasto, a my nie będziemy mogli na to pozwolić, będziemy musieli się cofnąć w czasie, wykonać pewne zadania, po prostu już tutaj, żeby na przykład ta rakieta nie została wystrzelona. Także myślałem o jeszcze jednej rzeczy, która może się zdarzyć. Przylecą kosmici. Przylecą kosmici po swoje UFO, broń, no bo w końcu zabraliśmy mi dużo. I oni przylecą i wylądują na przykład w jakimś miejscu. Tam, gdzie to wylądują w miejscu obserwatorium.
Myślałem właśnie, że wylądują w miejscu obserwatorium. To są takie moje domysły. Nie mówię, że to może być na serio. W komentarzu piszcie własne domysły. Pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji. Więcej osób to zobaczy. Ja jakieś fajne pomysły, jeżeli znajdziecie jakąś fajną fabułę, co może się wydarzyć na live evencie, na pewno zostawię jakieś serduszko pod tym komentarzem, więc możecie pisać. Ja sobie tak myślałem, że przylecą kosmici, bo jest tu takie miejsce troszeczkę oddalone od miasta i jest naprawdę fajne miejsce, żeby coś tu zrobić. I myślałem sobie tak, że przylecą kosmici. Jak przylecą kosmici, to przylecą tutaj. Miejsce oddalone, nic tu nie ma. Tu się rozłożą. W sumie nie będziemy mogli tu wchodzić, bo nas wszystko będzie zabijało. W tym czasie, gdy ci kosmici przylecą, jailbreak, cały jailbreak się zbuntuje. Cały jailbreak się zbuntuje. I jeżeli się cały jailbreak zbuntuje, będzie chciał ich zniszczyć. Poświęci wszystko i będzie chciał wystrzelić rakietę o ogromnej mocy właśnie na tych kosmitów, która wyleci stąd. A kosmici będą chcieli odeprzeć swoje UFO i swoje bronie. W końcu zaraz więcej się tego dzieje. Kiedyś kosmici już byli, czemu by nie mieli wrócić? Zostanie wystrzelona rakieta. Rakieta jak zostanie wystrzelona, kosmici prawdopodobnie zostaną zniszczeni, ale zostanie też zniszczone dużo rzeczy na mapie. Względem tego wyjawi się portal i ci najbardziej odważni ze wszystkich odważnych wejdą sobie do tego portalu, który będzie prawdopodobnie może w więzieniu. Albo gdzieś ten portal wyjdzie, prawdopodobnie moim zdaniem w więzieniu. I wtedy trzeba będzie przejść przez ten portal czasu i cofnąć się w czasie, aż do czasu, kiedy przyleciało UFO. Pojawili się pierwsi kosmici, którzy byli uwięzieni w skale, którzy znikli z tej skały. Ja wam kiedyś pokażę. Kiedyś było w pewnej skale, nie pamiętam gdzie to było, ale w pewnej skale byli kosmici, którzy w pewnym czasie znikli. Więc oni prawdopodobnie wrócili. Oni, albo to było po prostu, że my ich więziliśmy, albo coś. Pewnym po prostu na jakiejś górze, nie wiem na jakiej. Możliwe, że to było na tej. Byli schowani kosmici. Jakieś alieny. Było coś schowane. To prawdopodobnie było gdzieś tu. Byli w górze. Jeżeli dobrze to pamiętacie, że ktoś ogląda Jailbreaka, byli oni schowani. Więc prawdopodobnie możliwe, że oni wrócą. Jailbreak będzie się bronił, ale niestety zostanie wszystko zniszczone. Będziemy musieli się cofnąć w czasie, do czasu, kiedy te alieny tam były. Będziemy musieli je uwolnić i zapobiec temu wszystkiemu. Taki scenariusz był naprawdę dobry. Wypiszcie swoje scenariusze, to był mój. Może to jest jakaś bajeczka wyciągnięta z palca, może nie. Możecie decydować, jaki wy scenariusz będziecie chcieli tutaj. Ciekawe, co wy wymyślicie. Ja jestem bardzo ciekawy, jak wy sądzicie, że będzie ten live event. Jak widzicie, Crackcraft cały czas mówi o wybuchu bomby. Ja myślę, że tu mogą być alieny, no i coś powiązane z Time Machine'ą, bo w końcu ona się po coś pojawiła. Raczej nie pojawiła się o tak po prostu, żeby się pojawiła, ale po coś się pojawiła. Nie wiem, czy czasami te alieny chyba nie były tu? Nie, one chyba były tam za więzieniem. No nie wiem. Ale drodzy widzowie, Live event czeka, będzie to naprawdę live event, na pewno live eventy kojarzycie z Fortnite'a. Walka na przykład robota z potworem, różne takie, wybuch rakiety. Tam live eventy są prawie cały czas. Albo live event to było z czarną dziurą, gdzie nie mogliśmy 2 dni grać w Fortnite'a. Znaczy nie gram za dużo Fortnite'a, ale kojarzę te eventy. Więc, drodzy widzowie, zostaje tyle. Piszcie swoje pomysły, z czym może to wszystko być związane. Jestem <laughs> naprawdę sam ciekawy. I nie mogę się tego eventu doczekać. Także od razu informacja, 7 kwietnia startuje event. Event wielkanocny z zdobywaniem jajek, dokładnie będzie się nazywało to Agenci od jajek, agenci od AGG, czyli agenci od egg, czyli od jajek. Zobaczymy ten event, na pewno będę wam go nagrywał, na pewno będzie ciekawy, więc jeżeli chcecie, na pewno też pamiętajcie o lajkaczu, więc event będzie nagrywany. A my co? Czekamy, co się stanie z time maszyną, czy bomba nuklearna wybuchnie, czy kosmici zaatakują. Wszystkie te wątki się tutaj toczyły w ogóle w jailbreaku całym, więc ciekawe, czy z jakimś wrócą, czy będzie jakiś nowy. Zobaczymy, więc na razie trzymajcie się, drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, lajku i dzwoneczku. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka!